Lyn przeciwko Romantikowi, czyli jednemu, znaczy najlepszemu humowi w tym momencie na świecie. I proszę bardzo, jeżeli się zastanawialiście, czy plaga Pala rifle zawładnęła tylko poziomem semi-pro, no to już macie odpowiedź. Nawet na tym poziomie najwyższym, profesjonalnym, gdzie gracze grają o tysiące dolarów za zwycięstwo, mamy Pala rifle. No Name, który właśnie wcześniej miał nickname No Romantic, teraz ma nick Fortitude. Nie wiem, co ci koreańscy, chińscy gamerzy mają, że co chwilę zmieniają swoje niki. Gra Pala rifle przeciwko Lynowi, najlepszemu orkowi, jakiego aktualnie mamy. Zobaczymy, czy Lyn pokaże nam, jak grać przeciwko Pala rifle, jak sobie poradzić z tą strategią. Widzimy, że na początku Lyn sobie tutaj sklipował murloki, stąd mam właśnie to oświadczenie. Zobaczymy, jak będzie teraz reagował na to, co robi jego przeciwnik w momencie, kiedy wyskautował, czy są już grani strzelcy z paladynem.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Widzimy, że tutaj siepacz wraz z łowcą głów kripują sobie murloki. No i co tutaj wydarzy się tak naprawdę dalej? Zobaczymy. Na razie paladyn jest troszeczkę spowalniany przez Farsira. Chce mu opóźnić zdobycie, wbicie drugiego poziomu. Lyn będzie próbował scriptjackować ogrzego wojownika, no ale to się niestety nie udało. Ranny tutaj jest jeden chłop, został wyleczony za pomocą świętego blasku. Jak widzimy, na razie tutaj Forti sobie radzi bez problemów, posiada dwa pierścienie. Jeden to pierścień doskonałości, który zwiększa siłę, zwinność, inteligencję bohatera o jeden punkt oraz pancerz plus 4, pierścień ochrony. Lyn posiada jeszcze jedno użycie kryształowej kuli, którego właśnie teraz użył, żeby sprawdzić, co robi przeciwnik w swojej bazie. Widzimy, że robi polepszenie do ataku, stawiał sobie wieżyczkę, tutaj jeszcze jakiś wilk sprawdza, co się dzieje i proszę bardzo, Lyn jak najszybciej chce tutaj wyciągnąć sobie wodza lodowych trolli, który może dać jakiś bardzo dobry przedmiot.
Wróg zaatakował wojska gracza. Wróg oblega nasze miasto.
Zobaczymy, czy to się uda zrobić, czy zginie za to jakaś jednostka. Ładnie zesnajpiony tutaj został, jak widzimy, jeden łowca głów przez strzelca. I zobaczcie, to był w ogóle taki strzelec, który po prostu miał wyskautować. Bardzo ładnie zagrane tutaj przez Fortiego. Znaki strażnicze. Świetny przedmiot, który pozwala kontrolować środek mapy. Zobaczymy, czy Paladyn zaraz rzuci tam jeden znak strażniczy, postawi go. Ten musi się cofnąć, zregenerować manę. Sprzedał swój przedmiot, różdżkę wichru, zobaczcie. Grany jest wódz Taurenów, bestiarnia, dom duchów. No i co będzie dalej?
Wróg zaatakował wojska gracza.
Trzecie legowisko do tego.
Strzelcy kripują razem z milicjantami, paladyn dołącza. Jak widzimy, tutaj rozstawił jeden znak strażniczy. Traper Kiełzarów niestety zaraz pożegna się z życiem na tej mapie. Siepacz otrzymuje troszkę obrażeń. Paladyn ma już trzeci poziom i kolejny pierścień ochrony. Paladyn ma w sumie 16 pancerza, przecież to jest czołg, maszyna oblężnicza. Farseer otrzymał szpony ataku. Wódz Taurenów zagrał na początku aurę wytrzymałości. Jaki tu będzie plan na grę od Lyna? Lyn widzimy, że nie ma drewna na to, żeby zrobić sobie umocnienia na legowiska oraz wieżyczki. No Lyn prawdopodobnie będzie chciał zabrać przedmiot ze środka i pójdzie na przeciwnika, żeby sforsować go do cofnięcia się.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Zaraz zobaczymy. Ale znak strażniczy wszystko widział od Fortiego. Teraz jest moment, w którym można tutaj upolować jakieś jednostki z orkowej hordy, ale niczego się niestety nie udało. Lyn otrzymał lwi róg Wichrogrodu, zwiększający pancerz jednostek o 1,5 punkta. Straszne rzeczy się dzieją w tym Warcrafcie. Pala rifle na wszystko i na każdym poziomie. Kiedyś pala rifle były na poziomie niskim i średnim, a teraz są już na każdym poziomie.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Jeszcze rok dla Warcrafta bez patcha i wszyscy będą grali humem i wszyscy będą grali pararifle. Trzeba będzie zrobić oddzielny serwer dla parariflarzy Warcrafta 3. Opończa inteligencji. Czy jest mag krwi? Mag krwi jest. Posiada też zwój regeneracji. Lyn robi jeźdźców, robi szamanów. Lyn próbuje teraz zaatakować chyba główną bazę przeciwnika, ale zobaczcie.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Forti wie, co się dzieje i stawia sobie już wieżyczki. Na razie są tylko wieże obserwacyjne, ale które będzie można sobie za chwilkę polepszyć. Tutaj znak strażniczy też rozstawiony. Mag krwi otrzymał talizman uników. Wezwana milicja. Milicjanci zabili jednego łowcę głów. Może uda się wyciągnąć jeszcze drugiego. Złapany został strzelec, ale święty blask go ratuje. Proszę bardzo, otrzymał dosłownie drugie albo nawet i trzecie życie. Kolejny święty blask, teraz mag krwi przerzuca manę na paladyna.
Wróg zaatakował wojska gracza.
I to jest to, na co tak naprawdę ludzie narzekają. Samo pala rifle nie jest jakoś super mocne, same w sobie. Potęga pala rifle polega na tym, kiedy pojawia się mag krwi, który powoduje to, że paladyn ma permanentnie pełną manę. Albo permanentnie posiada manę na leczenie, może tak. Nie to, że ma pełną manę, ale zawsze może rzucić heala, który leczy to prawie cały pasek zdrowia jednostki bądź bohatera.
Wróg oblega już miasto.
Co my tu dalej mamy? Jakaś wieżyczka się pojawia, mamy to umocnienie do legowisk oraz wieżyczek. Lyn chyba, no wie, że nie może bić się.
Wróg zaatakował wojska gracza.
No po prostu wie, wysyła dwóch jeźdźców, żeby jeszcze tutaj podgryzali jakieś może budynki. Widzimy dwie kolejne wieże strażnicze postawione. Jeszcze kolejna tutaj jest budowana. Niszczona farma przez Lyna. Lyn, jaki pomysł. Jaki pomysł. Brutalna siła. Creepowanie tutaj mobów. Farseer trzeci poziom, rękawice żwawości, wódz Taurenów.
Wróg oblega nasze miasto.
Atak od Fortiego, zniszczy Emporium Voodoo, ale czy uda się zniszczyć coś więcej? Lyn musi teraz sam zaatakować swojego przeciwnika, nie ma wyboru, musi coś zrobić, musi zmusić swojego przeciwnika do tego, żeby się cofnął. Zniszczona wieża strażnicza orkowa, peony w legowiskach robią co w ich mocy. Lyn się kręci, czegoś szuka. Lyn pójdzie creepować, proszę bardzo.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Dobić pewnie trzeci poziom na Taurenie? Nie, Taurenowi bardzo dużo punktów doświadczenia brakuje. Tracone zaraz będzie legowisko. Peony biegną, próbują je naprawić. Czy Lyn zmikruje peona? Niestety peon stracony. Zaraz będzie i drugi, drugi już został zmikrowany. Lyn się chyba troszeczkę gubi. Jak widzicie, nawet Lyn ma problemy z Pala rifle, ale to jeszcze nie jest koniec gry. Zaraz zostanie stracone legowisko. Jaki jest plan Lyna? Jaki jest plan Lyna? Jego jednostki są mocno poranione. W bazie 4 wieżyczki i 4 strzelców, którzy bronią. Tutaj strzelców mamy tylko 5. Może dzięki temu właśnie można walczyć, bo tu jest mało jednostek.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Przedmioty są w wyposażeniu, w plecaku, w ekwipunku. Kolejny peon stracony. Jazda i szybkie TP od Fortiego. Uratował sobie strzelca za pomocą umiejętności wygnanie, banish. Kolejne polepszenia dla strzelców i do ataku, i do pancerza. Strzelcy będą mieli polepszenia 2-1, gdzie orkowe oddziały mają 1-0. Tylko polepszenie do ataku. Wódz Taurenów za chwilkę otrzyma trzeci poziom. Czy będzie mikstura many i jeszcze różdżka kradzieży many? Też może być. O, to już jest druga różdżka kradzieży many. To spoko. Biegnie milicja. Oj, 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 oj. Tu chyba idziemy z finalnym uderzeniem.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Czy Lyn będzie w stanie się wybronić? Wydaje mi się, że nie. Musi odbudować legowiska. Jest zablokowany. 45 na 41. Nie może produkować. Jednostki poranione. Lyn decyduje się na walkę. Jestem ciekawy, jak to zrobi. Wydaje mi się, że to jest ciężka sytuacja.
Zobaczymy, jak będzie się bronił. Wydaje mi się, że Forti tutaj jest w stanie po prostu spuszować swojego przeciwnika. Sklep został znowu zniszczony.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Lyn chyba próbuje tutaj przechwycić jakieś jednostki, ale niczego nie ma. Lyn będzie się bił. Złapani najpierw chłopi, ale konie to chłop. Palona mana u wodza Taurenów. Wódz Taurenów, ładne kopyto. Piękne, prawie wszystko wystunowane. Do tego jeszcze tarcza błyskawic. Wódz Taurenów przynajmniej za pomocą tarczy zadaje obrażenia. Kolejny stop. Już taki dobry nie był, ale ważne, że przynajmniej mógł go użyć. Ściągana mana z Farsira. Ma krwi się karmi. Ma krwi dostał siatę. Zablokowany. Świetny stop tutaj na strzelcach. Piękna robota. Ale tych jednostek chyba troszeczkę więcej jednak jest u Huma, ale Hum nie jest w stanie wszystkiego wyleczyć. Zobaczymy. Jest ładnie wyleczony tutaj strzelec. Trzeba uważać na maga krwi. Coraz mniej się patrzy, coraz mniej jednostek u gracza hordy. Piękny stąp. Może ten stąp pozwoli teraz tutaj jednak się wybronić. Zobaczymy. Kolejna tarcza błyskawic rzucona na siepacza. Zginęło tutaj dwóch strzelców. Piękna robota tutaj wykonana przez wodza Taurenów. Naprawdę. Nagle to wygląda nie najgorzej. Wódz Taurenów nie ma many, a tutaj miałby fajną sytuację, żeby sobie użyć stąpa. Paladyn jemu też się mana kończy, zaraz będzie miał tylko jednego heala. Tutaj strzelec, 9 punktów zdrowia, próbuje go złapać wódz Taurenów, zrezygnował. Próba postawienia tajemnej krypty, przydałaby się mana, przydałby się jakiś HP regen, cokolwiek. Wódz Taurenów znowu mana ściągana, ma krwi, musi zaraz przerzucić manę na paladyna. No i jednak Forti czuje się zmuszony do tego, żeby się wycofać. Jeszcze stracił na do widzenia jednego strzelca. Jestem zaskoczony, jak Lyn dobrze się tutaj wybronił. Naprawdę, to jest zawodnik. Jeżeli się chcecie uczyć grać od jakiegoś profesjonalnego gracza, takiego proxa, po prostu no pro gamera, Lyn, Lyn, Lyn. Lyn to jest naprawdę klasa sama w sobie. Zobaczmy, co robi zawodnik ludzi. Po raz kolejny biegnie z atakiem. Paladyn czwarty poziom, ma krwi trzeci. Mamy tutaj sześciu strzelców. Dobrze liczę? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Świetnie. Biegnie i siódmy.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Produkowany ósmy i dziewiąty. Kupiony zwój leczenia. Mamy tu raptem dwóch siepaczy, dwóch jeźdźców, jakiś jeden szaman. To wszystko, co ma Lyn? Powiem wam, że wydaje mi się, że ma mało, ale jeżeli ktoś ma zdziałać cuda, no to właśnie Lyn. A kto inny, prawda? Z tej rasy. Upewnił się jeszcze Forti, że Farseer nie będzie miał w ogóle many na swoim koncie i tak właśnie jest. Zero many. Czterech jeźdźców, trzech siepaczy, dwóch szamanów.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Wódz Taurenów. Piękny stomp tutaj może być, będzie stomp, jest stomp, ale no w sumie wydawało mi się, że będzie lepszy. Fokusowany jest mag krwi, ale jego raczej nie uda się zabić. Wygnany został tutaj, tak jak widzimy, wódz Taurenów. Użył mikstury niewrażliwości, żeby mógł coś zrobić. Kolejny stomp to był bardzo dobry. Zwój leczenia wykorzystany przez gracza ludzi. Peony rzucone do ataku, siepacze mają na sobie tarcze błyskawic, strzelcy muszą uważać, trzeba się troszeczkę cofnąć. Wódz Taurenów nie zdążył rzucić kopytem, walnąć kopytem w ziemię nie zdążył, a próbował. Możecie sobie cofnąć filmik, zobaczycie, że był taki ułamek sekundy, który próbował to zrobić. Teraz zrobił to, tak jak widzimy, w tym momencie. To był też piękny stomp, bardzo ładny. Trzeba leczyć maga krwi. Czy mag krwi dostanie Holy Light? Dostał. Ostra bitka, trzeba przyznać. Nie wiem, jak to Lyn to robi, naprawdę. Nie wiem, jak Lyn to robi. Każdy inny ork myślę, że zginąłby w tej sytuacji, ale Lyn jakimś sposobem jest w stanie to jeszcze utrzymać. Nie wiem, on jest po prostu niesamowitym zawodnikiem. Piąty poziom paladyna. Strzelca nie udało się wyleczyć, za późno. Zobaczcie, jakie mikro, piękne. Peony, ile roboty tutaj wykonały. Ale chyba mimo wszystko trzeba się cofnąć. Dlaczego on nie healuje? Dlaczego nie healuje? Próbuję otoczyć tego wodza Taurenów. Nie udało się. Jak Lyn to robi? Naprawdę, tutaj... Lyn jest niesamowity. Nie wiem, jak on to robi. Ten zawodnik ma takie mikro, takie decyzje podejmuje, że to jest naprawdę mikro decyzje. To jest niesamowite. O, wódz Taurenów nie ma many, a szkoda. Rzucona tarcza błyskawic. Zabity siepacz, zaraz zginie pierwszy strzelec. Paladyn ma mało punktów zdrowia, trzeba uważać. Zwój leczenia nie jest na razie w ekwipunku żadnego bohatera. Dobry chain. Zginie kolejny strzelec. Wódz Taurenów naprawdę. O, ładny heal, ale zaraz zginie drugi strzelec, tak czy siak. Zabity szaman. Jest już tylko jeden, ale ma trochę many. Rzucił właśnie swoją tarczę błyskawic na wodza Taurenów. Wódz Taurenów to jest naprawdę MVP. To jest MVP. A prawdziwym MVP jest ten, który go kontroluje, czyli Lyn. Piękne trady, naprawdę. Ładne mikro, ale trzeba się wycofać. Próba zabicia Paladyna. Czy się uda? Nie jestem pewien. Paladyn w ogóle zagrał aurę na trzecim poziomie, czaicie to? Dwa razy Holy Light, aura, nie zagrał Divine Shielda. Ale greed. Czy uda się go zabić?
Wróg zaatakował wojska gracza.
Biegnie do sklepu. Biegnie po TP, biegnie po TP. Uda mu się? Udało mu się.
Dobra, czekał do ostatniej chwili. Chciał, żeby po prostu jednostki... O! Jeden strzelec się nie załapał. Ale jaja. Jeden strzelec się nie załapał. No i co dalej? Co dalej tutaj wykombinuje Fortitude? Co on zrobi?
Wróg zaatakował wojska gracza.
Takie bieganie na razie od Lyna. Peon biegnie zbudować bazę. Forti próbuje stargetować szamanów. Wódz Taurenów dostaje tarczę błyskawic. Mag krwi ściąga z niego manę. Ginie siepacz. Zaraz może uda się to jeszcze zabić jeźdźca. Na razie bardzo dobry trade dla Fortiego. Może to się za chwilkę wyrówna. Wchodzi lekki fokus na paladyna, ale on ma 16 pancerza, więc trzeba uważać. Ładnie wyleczony tutaj strzelec. Otoczy, otoczy, otoczy. Jest! O, nie! Puścił go. Puścił go.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Prawie szósty poziom paladyna. Prawie szósty poziom. Nieustanne ataki od Fortiego. On wie, że musi przełamać swojego przeciwnika. Ale zobaczymy, może Lynowi się uda, kiedy jego wódz Taurenów zdobędzie piąty poziom. Jeszcze troszkę brakuje. Farsi ma miksturę many.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Fajne przedmioty ma Farsi. Rękawice, szpony ataku, to się bardzo dobrze łączy. Takie mini combo warcraftowe. Jakiś fajny przedmiot tu może będzie. Co tutaj Lyn chciałby dostać? Gdybym ja był Lynem, co bym chciał tutaj dostać? Nie wiem. Chyba chciałbym dostać aurę. Unholy. Ale nie uda się skripować chyba. Magnetar łupieżca zostanie ściągnięty przez Pala Riflarza Fortiego.
A co chciałby dostać Forti? Wszystko, co jest aurą. Tylko nie aura... Znaczy każdą aurę w sumie, którą można tutaj wydropić. Każda będzie dla niego ok. Pyk. Pyk. Szpony. Nie najlepszy item w tym przypadku. Wódz Taurenów, stomp. Stomp. Idą szamani. Ładny stomp. Pyk! Piękna sprawa. Poprawione jeszcze chainem. Zwój leczenia wykorzystany. Święty blask również użyty. Tutaj siepacz ładne obrażenia zadaje swoją tarczą błyskawic. Kolejny stompik. Wódz Taurenów traci manę. Kolejny święty blask. Wezwani chłopi. Nie, to miała być milicja, a przybiegli chłopi. Piąty poziom wodza Taurenów. Czyżby Lyn to odwracał? Czyżby Lyn miał to wygrać? Tak się zaczyna tutaj to prezentować. Chociaż szósty poziom niedługo będzie Paladyna, będzie mógł wskrzesić swoich strzelców. Jeszcze brakuje tylko 52 punktów doświadczenia.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Farseer biegnie, nie wiem, kupić miksturę niewrażliwości? Coś innego? Zwój leczenia. Księga. Gracze mają jeszcze 300 złota w swoich kopalniach, to niedużo. Kryształowa kula. Farseer będzie miał piąty poziom po tym.
Wróg zaatakował wojska gracza.
O, jeźdźcy złapali kapłana. Pum! Zawaliła się kopalnia, zawaliła się kopalnia. No i panowie, co teraz? Kto wygra? No nie, no to chyba wygra Forti. To wygląda, jakby miał wygrać Forti. Coś ciężko powiedzieć, jeżeli pozobaczcie, ten wódz Taurenów, ile posiada mikstur many. Uuu, przeszkolił go na Shockwave'a! Shockwave i Chain Combo! Oho! Zobaczcie, co teraz się będzie działo. To tak jak ja gram Vivy. Shockwave Chain robi naprawdę w pewnym momencie niezłą miazgę z tego, co ma tutaj Forti. Shockwave piękny. Gdzie Chain? Poprawione chainem. Ginie jeden strzelec, drugi uratowany. Wódz Taurenów otrzymuje jeszcze tutaj tarczę błyskawic. Zaraz wódz Taurenów będzie mógł użyć mikstury many. Farseer się musi cofnąć, ponieważ Makri ściąga mu manę.
Wezwana milicja. Szósty poziom paladyna. Ginie, ma krwi, ma krwi, uratowany w ostatniej chwili za pomocą Banisza. Ja nie mogę, ale jaja. Piękny chain, ale patrzcie, patrzcie, co się dzieje, patrzcie teraz.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Patrzcie, 3, jest. <laughs> Super, zabiłeś mi jednostki, fajnie. Patrz na to. Klik. No i jednostki się wskrzesiły. Ja nie mogę. No to Forti wygrał. Nie no, Forti już wygrał. Wiecie, co zaraz Forti może robić? Forti może też brać walki dopiero kiedy będzie miał ulta. I jednostki, które będzie tracił, będzie mógł wskrzesić. I tyle. I tyle. Lyn chyba na linach. Jeszcze próbuję. Posiadam jedną miksturę many. Ostatnia próba. Nie, za dużo tego jest. Tego jest po prostu dużo za dużo. Dużo za dużo. Chain, shockwave i nie ma many. No, o, dobra, wygnany. Banish. Dwóch Taurenów traci manę, mikstura niewrażliwości, zaraz będzie mana i shockwave tu poleci. Tak, jednostki mają, zobaczcie, jak one mają wszystko mało punktów zdrowia, jak one wszystkie mają mało punktów zdrowia, ale brakuje Farseerowi many. Nie no, ja nie mogę. Tak blisko, tak daleko, jejku. Uratowanie tego maga krwi tutaj na tej walce w ostatniej chwili było kluczowe. Dobra gra. Pala Rifle zostało zagrane, ale naprawdę, mimo wszystko dobra gra. Bardzo fajna gra. Pala Rifle zwycięża. I mamy GG. GG. No i co? Pala Rifle imba czy nie imba? No są mocne. Jak widzimy, na tym profesjonalnym poziomie też dają radę. Lyn, który zazwyczaj wygrywa na humów, no proszę bardzo, teraz miał problemy. Zobaczymy, jak się nam będzie dalej toczyła tutaj przyszłość w tym Warcrafcie z nową rzeczywistością, rzeczywistością Pala Rifle. No i tak jak mówię, zobaczymy, jak długo Pala Rifle będzie zbierało swoje śmiertelne żniwo. Trzymajcie się i do zobaczenia.